Jeżeli nie wiesz, z jakim anime zacząć, albo po prostu jesteś ciekawy jakiejś nowej serii, to dobrze trafiłeś, bo dzisiaj pokażę Ci kilka anime, które w 2024 roku są warte obejrzenia. Zapraszam. To, jakie anime będzie Ci się podobać, to zależy też w dużej mierze od tego, jakie klimaty lubisz, więc na pewno jeżeli podam jakieś anime, nie każde będzie się Wam podobać. Pierwszym anime, jakie mogę polecić chyba każdemu, bez żadnego sumienia, no to będzie Jujutsu Kaisen. No, jest to po prostu świetne anime ostatnich lat, wyszedł drugi sezon, który też jest naprawdę świetny. Ma naprawdę przepiękną oprawę audiowizualną, ciekawą fabułę i jakby wszyscy shonenowcy wiedzą, o co chodzi i naprawdę będą z tej serii zadowoleni. A jeżeli zaczynasz dopiero z anime, to będzie to seria, która naprawdę pozwoli ci super wejść w ten świat. Kolejnym anime będzie kategoria z anime sportowych i anime sportowe z ostatnich lat, które jest naprawdę bardzo dużo, bardzo, bardzo rozchwytywane i dużo osób je ogląda i jest naprawdę świetne moim zdaniem. Jest to oczywiście Blue Lock, anime po prostu też ładnie zrobione wizualnie, chociaż niektóre tamte momenty z tym CGI to kto oglądał, to wie, ale ogólnie jest naprawdę ciekawie poprowadzone i też polecam je obejrzeć, bo jest świetne moim zdaniem. Świetne, tym bardziej dla fana piłki nożnej. Zanim przejdziemy do kolejnego anime, chciałem też przypomnieć, że na końcu odcinka podam też kilka tytułów, które są naprawdę warte uwagi, a których nie mogłem tutaj umieścić. Teraz anime dla kogoś, kto lubi sobie pooglądać na przykład dłużej, odcinek po odcineczku i na przykład sobie usiąść wieczorem i oglądać kilkadziesiąt albo kilkadziesiąt wieczorów po prostu z rzędu sobie oglądać. I takie dłuższe anime, które jest, powiem, starsze, ale nadal bardzo warte obejrzenia i jakby to jest must, must, must do obejrzenia. Kto anime nie oglądał i ogląda, musi to obejrzeć. Jest to Naruto oczywiście i jest to starsza produkcja i dużo osób się do niej zniechęci, bo jest strasznie długa. Pierwsza seria, z tego co pamiętam, ma 220 odcinków, druga 500, ale jak nie będziecie oglądać fillerów, to obydwie serie skrócą wam się do około tak 400 odcinków i bez tych fillerów polecam oglądać. A Naruto jest naprawdę świetne, ukośnik Shippuden, bo Shippuden jest jeszcze lepszy i naprawdę to jest must, musicie to obejrzeć. Kolejne anime, na które chciałem zwrócić uwagę, jest to anime takie bardziej spokojne, mniej jest akcji, więc jakoś myślenia, rozkmin takich. I to jest anime pod tytułem Dr. Stone. I jest to fajne anime, takie bardziej do wyluzowania. Sądzę, że wam się spodoba, bo jest bardzo ciekawe. Też bardzo ładnie, bardzo ładna kreska. Audio też jest fajne, więc jakby nie widzę przeszkód, żeby to obejrzeć, a jest naprawdę fajne, naprawdę fajne.
Polecam. I ostatnie anime w dzisiejszym zestawieniu, które jest naprawdę świetnym anime i naprawdę bardzo polecam je obejrzeć, jest to anime pod tytułem Cyberpunk Edgerunners. Jest naprawdę świetnie zrobione wizualnie. No, po prostu jak widzę tą kreskę, to aż naprawdę bardzo pięknie to wygląda. Fabuła bardzo ciekawa, też jest związana z grą, która jest polska oczywiście, więc też musicie jakby nadrobić. I sądzę, że jest bardzo warte obejrzenia i po prostu fajnie się to anime ogląda, tak dosyć przyjemnie. Są też takie klimaty bardziej mroczne. Ja na przykład lubię takie klimaty, więc mi to przypada do gustu. Więc polecam też. I teraz przejdziemy do tej listy anime, których tutaj nie umieściłem, a są naprawdę warte obejrzenia i świetne. Więc zacznijmy. Jest to Tokyo Ghoul. No, jest to anime, które wielu się nie podobało przez swoją słabą dosyć adaptację, ale no jest naprawdę świetnym anime, no bardziej manga. No jest fajne, mi się na przykład podobało, no to mangi nie ma co porównywać, ale jest spoko. Spoko, jest takie naprawdę na poziomie. Kolejnym anime, które też mogę wam polecić z czystym sercem, już tak poza tym naszym głównymi anime, jest Jigokuraku. Jest też fajnie zrobione, fajną animację w niektórych momentach też. No jest naprawdę fajna fabuła, wszystko tam jest naprawdę super poukładane i to się tak ciągnie. I właśnie czekam na drugi sezon, bo jest spoko. I teraz coś dla fanów romansów. Jest to fajny bardzo romans, Horimiya. Bardzo ładnie zrobiony, przyjemny do oglądania, naprawdę no, świetny, świetny. I kolejnym, ostatnim anime już tak pobocznie jest to Chainsaw Man. Oczywiście bardzo polecam je obejrzeć. No i no jest to anime dosyć krwawe i tak dalej, ale polecam, bo jest świetny. A i o mało bym zapomniał, jeszcze Haikyuu, taka sportówka w siatkówce. Must, must obejrzeć, super. A z tego, co wymieniłem, to to chyba wszystko, co naprawdę jest bardzo warte uwagi i polecam wam obejrzeć. Dziękuję wam za oglądanie, jeżeli wam się spodobało, to oczywiście wiecie, co robić, a ja już znikam. Siema.